Dobra, już jest w kadrze, w kacie, w zapisie. Co za chuj to tu dopisie. Dobra. Jak zwykle ja muszę być niższy. Dobra. O nie.
Co ty zrobił?
Ręce mam brudne.
Witamy, dzień dobry. Hej, cześć i czołem, kluski z rosołem.
Ho! Ho, ho, ho. No. U was był Mikołaj? Aha, bo u nas był. I co? I intro.
To co? Kto pierwszy?
Kamień, papier.
Na YouTube'owo, strasznie. I co, kto? Ale trzeba ustalić zasady.
No.
<laughs> Czyli kto wygrywa, to wybiera sobie paczkę i ją rozpakowuje.
Tak, tak.
3, 4.
Jest ja. Na odcinku wygrywam. Dobrze, to ja wezmę zacznę od małych.
Dostaliśmy, zebraliśmy większą ilość paczek, którą otwieramy w odcinku. Będziemy wam pokazywać co, jak, zdradzać trochę planów.
Jak zebraliśmy? Wczoraj Mikołaj przyszedł przecież.
No, zebraliśmy od Mikołaja.
A, no.
Będziemy również, myślę, że dotychczas zestaw dotychczasowych wydatków.
Doszliśmy do wniosku, że bierzemy szare rączki.
Szare rączki na zewnątrz. I ten jeden super będzie być.
I od razu koszt, możemy koszt powiedzieć. A koszt tych jest 9 zł, tak.
Jest tam paragon, ale to jest 49 zł, czyli za 4 rączki. Poczekaj, ja ci powiem po zamówieniu.
Tak, 4 rączki manewrowe, zakrycie zamka 5 zł i zatrzask drzwi wewnętrznych 8 zł. Także to jest pierwsza paczuszka.
Zgadza się. To co, może po kolei?
No to po kolei. A tu to chyba już wiem mniej więcej co będzie.
<laughs>
Chociaż nie wiem.
Oho, już pan najlepsze to, że to jest gniazdo.
No. I karteczka!
To jest gniazdo zasilania zewnętrzne do przyczepy, do którego się będzie wpinało prąd. Mikołaj dzwonił, że nie jest dostępne i trzeba było chwileczkę poczekać. Dlatego dostaliśmy pewnie w gratisie.
Smyczkę.
To się nazywa CEE.
Gniazdo zasilania, do którego wchodzi się wtyczka i będziemy mieli prąd w przyczepie.
To zewnętrzne, tak.
Też czarne, ładne, że nowe 45 zł.
<laughs>
Wiem, co to jest. Tak mi się wydaje.
Ja nie wiem. Oświetlenie.
Oświetlenie tablicy rejestracyjnej.
Tak.
LED.
Również czarne.
LEDowe. Powinny być dwie sztuki i gniazdo samochodowe do przyczepy.
Tak jest.
Nowe gniazdo, bo mamy same tam kable nam wiszą.
No.
A masz to od razu te złączki tam są takie.
Tak, tutaj o.
Masz dwie, tak?
4.
Aha, no to...
W jednym są wszystkie 4 złączki, nie?
Ta paczka wyszła 51 zł.
No.
20 tam 2 z groszami jedna lampka plus 7 zł wtyczka. 51 zł wychodzi. Aha!
O. Klej.
Klej, moto, klej tapicerski.
To nie może tak. O.
Dwie puszki, 53 zł.
Tak. Klej do tapicerki w wykładzie w samochodach, przyczepach kempingowych i jachtach.
Bardzo fajne one są, bo są w sprayu. Nie trzeba się pędzlem męczyć, tylko po prostu jakby aplikacja jest fajna, nie?
Zostawię ci tą największą.
Ta jest fajniejsza.
Ja wiem.
Śmieci.
Znowu śmieci. Żeś zamówił śmieci? Proszę.
Lampy. Lampy, lampeczki.
Tak, coś nad czym bardzo długo dyskutowaliśmy. Nie mogliśmy się zdecydować, szukaliśmy bardzo długo. Ładna, długa.
Co prawda nie ma chyba dynamicznego kierunku, ale jest LEDowa. Ta...
Nie no, chyba tu jest ten.
Nie pamiętam, czy brałem z dynamicznym kierunkiem, czy nie.
Wydaje mi się jest. Wydaje mi się, że powinien być. No jeżeli nie, to i tak będzie fajnie, fajnie to wyglądało, nie?
No. Już wam mówię, 270 zł. Dwie sztuki.
Tak.
Zestaw zespolonych lamp. Natomiast no, one są i z homologacjami europejskimi. No. Długi, długi, fajny kabel.
Także...
Ostatnia paczka.
Uwaga! Ty.
Okej. Tam jest jeszcze
Co ty żeś zamówił? Matę do ćwiczeń? Uwaga! O! I sądzę, że to nie takie ciężkie.
mata termoizolacyjna Alufox.
O! Alu Fox! Nawet dalej zostajemy w temacie wędkarskim firmy Fox.
Tylko taki trochę alu.
Tylko że alu.
<laughs>
<laughs> I do tego mamy taśmę.
10 metrów kwadratowych. Na całą przyczepę powinno się w 20 się powinniśmy zmieścić. Czyli po prostu najpierw zrobimy jakąś jedną ścianę po kolei. Tak samo jak tego kleju nam nie starczy na całość.
Tak.
Po prostu będziemy dokupywać, ale żeby zacząć będziemy mieli, nie?
Pewnie zakładam, że chcieli
Na pewno ta ściana.
takie duże, duże powierzchnie jak ta i ta ściana pewnie nam to starczy.
Tylko jeszcze będziemy musieli... Jeszcze Mikołaj nie przyniósł, bo napisaliśmy jeszcze obrysówki, ale
Tak, ale jeszcze gdzieś zaginął w akcji.
zaginął.
Także pewnie będziemy boki to położymy z tą zakupioną taśmą, znaczy folią, a później zostanie nam tył, góra i przód. Ale ze względu na to, że tutaj będziemy później robić...
No już. Bo będzie elektryka, będzie do świateł, będzie coś, to jeszcze nie rozplanowaliśmy dokładnie, które w jakiej części. Masz, bo jeszcze a propos podsumowania kosztów,
Tak.
mamy tak. Teraz robimy całkowicie. Alufox, już ci powiem, ile kosztował. Z taśmą 224 zł, czyli 10 metrów kwadratowych Alufoxa z rolką taśmy, nie wiem, ile tutaj jest.
I nie wiem, nie napisane jest też, ale jest też z wzmocnieniem.
Tak, bo to jest na łączenia, nie?
Tak. Żeby nie było ubytków ciepła.
Uwaga, wymienialiśmy teraz od samego początku. Wymienialiśmy wkładkę zamka z kompletem dwóch nowych kluczy, czyli dwa zamki, wkładki zamka plus dwa kluczyki, 45 zł.
Tak.
Płyta sklejka wodoodporna i farba do brzegów, którą widzieliście w poprzednich odcinkach, wychodzi 663,50.
Tak.
Klej do podłogi i śruby w Castoramie, czyli ten klej taki, ta pianka.
Tak. Nie ma.
Nie widać.
Ona jest w garażu jeszcze.
Ta pianka jedna do podłogi, bo były dwie, ale na razie jedna.
Na razie jest jedna zużyta, więc możemy podać.
Zużyta jest jedna, czyli klej do podłogi i śruby w Castoramie 62 zł.
Tak.
Światła tył 268 zł. Gniazdo zasilania 45 zł. Rączki do przyczepy manewrowe i inne plastiki 49 zł. Oświetlenie tablicy rejestracyjnej i wtyczka przyczepy 51. Czego śmiejesz?
Bokapy. <laughs>
Cicho. Klej motor 53.
No.
Alufox 224. I to jest wszystko skupionych.
Wszystkie koszty wypiszemy. Na dole wypiszemy koszt ogólny, który na tą chwilę mamy.
Który na ten moment ponieśliśmy.
Tak, nie wliczamy w to przyczepę, dlatego że tak jak mówiliśmy na samym początku,
W pierwszym odcinku każdy buduje i kupuje bazę we własnym zakresie, bo ceny są różne i stany są różne.
w własnym zakresie. Tak.
Trzeba po prostu szukać i Są stany dobre za 3000, ludzie wystawiają za 5.
Dlatego...
To wszystko jest tak, że różne, że po prostu nie liczymy bazy. Liczymy sam remont,
No tak, sam remont.
który i tak jest od zera.
Jest od zera, jest od zera i jest będzie.
Komuś mogą dojść szyby, ale to takie...
<clears throat> To są różne.
Aha, nie, hopy jeszcze.
Co jeszcze tam doliczać mamy? Bo ja sobie próbuję przypomnieć w razie czego.
Kantówki, 25 zł, kantówki.
A, które były w ostatnim odcinku z naprawy okna, tak, kantówki.
Naprawa okna. Mamut 26
Tak.
i zużyty, bo pianka jest kupiona, ale nie liczymy.
I zużyty, tak, no. Tak.
Zużyte na poczęte.
No, więc to mamy, jeżeli chodzi o...
W następnym odcinku czy będzie elektryka, czy będzie coś. O jest.
Nie wiem, co jest zaplanowane.
Nie wiadomo, co się zabrać.
Najważniejsze jest to, że okno jest zrobione i nie cieknie. I podłoga.
Tak. No.
A, i z takich rzeczy naprawdę, jak tu fareleczką chwilę się nagrzeje, to cieplutko się robi. A jeszcze nie jest to ocieplone.
Jeszcze nie zacieplone, no.
Także zobaczymy, co będzie się działo, jak będzie ocieplone. To my to będziemy, jak będziemy cokolwiek zimą robić, to my to będziemy w krótkich gaciach ganiać.
Nie, że robimy sobie jakąś lukę, ale pogodę sobie wybraliśmy na remont taką, bym powiedział, gitmalina.
Git malina! <laughs>
Może się zdarzyć tak, że nie będzie ciągłości odcinków, jeśli chodzi o co sobotę, bo tego materiału nie będziemy mieli. Na nagrywaniach będziemy ciągnąć elektrykę z lutowania. No roboty jest bardzo dużo, a znowu sklejenie, 3 odcinki sklejenia jednej ściany z Alufoxa, bo to może się tak skończyć, że będziemy robili to 3 dni i będzie to 10 godzin materiału.
Bardzo dużo. No. To nie chcemy też w ten sposób robić. To jest raz, a dwa, niektórych rzeczy nie jesteśmy w stanie zrobić, bo wydaje nam się, że jednak klejenie Alufoxa, no to powinniśmy troszeczkę zostawić na cieplejsze temperatury, żeby ten klej, nawet nie jestem w stanie, pewnie zakładam, że gdzieś tu jest napisane, w jakich temperaturach się go powinno kłaść, żeby miał swoje najlepsze zastosowania. Więc tak jak Mateusz powiedział, co postaramy się zrobić, to będziemy wrzucać. Na chwilę obecną trochę tego zapasu odcinków mamy. Wydaje nam się, że nie powinno być jakichś tam dużych dziur. Jest jeden taki fajny odcinek w zapasie, jeszcze nie nagrany, ale będzie tak zwany odcinek wyjazdowy z robótek ręcznych, żebym to tak nazwał, ale to jeszcze trochę czasu minie, zanim on się pewnie pojawi.
To co, zostawcie łapkę w górę.
No i guzik subskrypcji na moim paluchu! <laughs>
<laughs> Ty będziesz chyba to montował. Dobrze, no, wiesz, to jest z progresem.
No bo wiesz, to ma nas bawić, a nie
Tak, ma być naszą pamiątką.
nasza papiotka.
A to, że udzielacie się w komentarzach, oglądacie to, łapkujecie, to jest dla nas naprawdę bardzo fajne i bardzo się z tego cieszymy, że komuś w jakiś sposób...
Komuś się to podoba, bo to...
Tak, i komuś w jakiś sposób może pomożemy też w remoncie przyczepy, co jest już kilka osób, które się również do... <laughs> Widziałeś jak kapła? Co jest już kilka osób.
Jest kilka osób, które się odezwało, co, jakie rozwiązania robiliśmy, gdzie, co, jak i...
Serio, jest to bardzo miłe. Jest to bardzo miłe, bo jest to taki fajny community się robi właśnie z tym widzem.
Dobra, bo pierdu, pierdu, a chłop śpi w kirwie.
I się, że to burdel
Łapka w górę, komentarz, subskrypcja i tyle.
komentarz. I widzimy się w następnym odcinku.
I widzimy się w następnym odcinku.
Cześć.
Cześć.
No. Dobra, może wymyślę z tym komentarzem. Znajdę taki coś tak rozwija. Ja go tak wcisnę idealnie.
Dobra, sprzątaj ten pierdolnik teraz. Daj ten karton od Alufoxa. Trzeba pochować teraz wszystko.
No wiem, i trzeba iść do domu, zimno.